Witam w kolejnym odcinku ciekawostek ze Śremskim Instytutem Historii. Dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu życiorys bardzo ciekawej postaci, która jest związana ze Śremem, ale także ze Starym Gostyniem i ogólnie z Wielkopolską. W Starym Gostyniu przeżywał swoją młodość, na-, następnie uczył się w szkole małoletnich numer dwa w Śremie. Tam pierwsze szlify żołnierskie przyjmował. Ale żeby być bardziej dokładnym, będę się posiłkował przygotowanym tekstem na laptopie, żeby nic nie pomylić, bo jednak jest tam dużo stopni wojskowych, jednostek i różnych organizacji, żeby nie było jakichś nieścisłości. To zaczniemy. Antoni Nadolny, pseudonim Energiczny, urodził się w Starym Gostyniu w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Trzeba też powiedzieć o jego rodzinie. Była to taki klasyczny przypadek rodziny z Wielkopolski, która emigrowała do Niemiec, najczęściej do Zagłębia Ruhry, i tam pracowała w kopalniach. I tak też było w tej rodziny. Oni akurat, jego ojciec Józef pracował w kopalni węgla w północnej Westfalii, yy, dokładnie w Essen, yy, i w tysiąc dziewięćset szóstym roku ożenił się z Agnieszką Woźną. Yy, Z tego małżeństwa urodzili się synowie Ignacy, Ludwik, Stanisław i Antoni. Jeśli chodzi o linię męską jeszcze, dwie córeczki urodziły się wcześniej i uczęszczał do szkoły powszechnej w Wolsztynie, siedmioklasowej. Tam też zmarł w dwa tysiące czwartym roku i tam też znajduje się jego nagrobek. A po jej zakończeniu zgłosił się w wieku piętnastu lat pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku do Rejonowej Komendy Uzupełnień w Kościanie i został przyjęty do Szkoły Podoficerów Zawodowych Piechoty dla Małoletnich numer dwa w Śremie. I tam przez trzy lata się szkolił w lat-, w latach tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego trzydziestego szóstego. Tam też, yy, w tym samym roczniku uczył się znany już, yy, Państwu Antoni Żubryd, pseudonim Zuch.
Czyli trzeba powiedzieć, że to ogólnie był rocznik bardzo wybitny, gdzie uczniowie się wyróżniali później w czasie drugiej wojny światowej. No i jak ukończył tę szkołę, dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku otrzymał przydział na stanowisko instruktora do pięćdziesiątego szóstego Pułku Piechoty Wielkopolskiej Wojska Polskiego w Krotoszynie i jedenastego grudnia tego samego roku otrzymał awans na stopień starszego strzelca. Następnie w trzydziestym siódmym roku na stopień kaprala. I tak y, służył w czasie kampanii wrześniowej w stopniu kaprala w pięćdziesiątym szóstym Pułku Piechoty i w siedemdziesiątym trzecim Pułku Katowice. Y, następnie trafił do niewoli. Był jeńcem wojennym w obozie Stalag Mühlberg cztery B nad Elbą. Formalnie został zwolniony do niewoli. Jednak jako jeniec wojenny został zmuszony do ciężkich robót w kopalni przy wydobywaniu rudy żelaza. I to było w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, więc w czasie drugiej wojny światowej jego możliwości wojskowe niestety zostały zatrzymane poprzez te roboty w kopalni. Nie mógł się przydać państwu polskiemu do odzyskania niepodległości. Jednak później został przy-, przeniesiony do obozu Fallingbostel i następnie pracował jako maszynista podziemnego pociągu i wywoził na wózkach rudę żelaza na powierzchnię. I dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku szczęśliwie zostali wyzwoleni akurat przez armię amerykańską, co też dało im wolność, nie jak to by było w przypadku wyzwolenia przez Armię Czerwoną, co by pewnie się wiązało albo z wywózką na Syberię, więzieniem, czy też może obozem pracy. I tak został przetransportowany przez armię amerykańską do Hanoweru, do sektora armii brytyjskiej. I w Hanowerze w końcu wstąpił do polskich sił zbrojnych na zachodzie i na samym końcu wojny właśnie jeszcze się łączył w walkę dla Polski i służy tam nadal w stopniu kaprala w mundurze armii brytyjskiej. I służył w kompaniach wartowniczych.
Do końca czterdziestego piątego roku i tak na Boże Narodzenie w czterdziestym piątym roku wrócił do domu i zamieszkał u rodziców w Kargowej. To jest to jest obecnie w, Kargowa jest w województwie lubuskim, dawniej to było województwo zielonogórskie. I w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku ożenił się ze Stanisławą Radziwońską i zamieszkali także w, w, w Kargowej. Tam urodziły się dzieci i przychodzi rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi, który jest najważniejszym przełomowym rokiem w życiu Antoniego Nadolnego. Rząd londyński wiedział o jego wybitnych zdolnościach, dlatego został zwerbowany na rzecz właśnie lądu, ląd-, rządu londyńskiego jako agent, jako szpieg, który miał uzyskiwać różne wiadomości na temat stacjonowania wojsk radzieckich, poczynień Urzędu Bezpieczeństwa, ogólnie bezpieczniaków, ogólnie wszystko, co było związane z, z państwem komunistycznym, miał po prostu przekazywać do rządu londyńskiego. Także został wyposażony, co jest bardzo ciekawą sprawą, przez M I sześć, czyli wywiad brytyjski, w ampułkę z trucizną, która miała mu się przydać w, w przypadku, kiedy zostanie aresztowany. Jednak tak wyszło, że yy, kiedy już został aresztowany i wa-, właśnie i to dostał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, czyli już tak rok po zwerbowaniu. Yy, I nie mógł za-, zażyć jednak yy, tabletki cyjanku, yy, The L-Pill, yy, tak się nazywała yy, po angielsku, ponieważ była już przeterminowana, no i został złapany jako żywy. No i przeszedł ciężkie śledztwo na Rakowieckiej, które już, już mówiłem o tym, o tej katowni ubeckiej, bo to nie było żadne więzienie w poprzednich nagraniach. No, wykończyli Antoniego, złapali także praktycznie całą jego rodzinę, bo oskarżone całe jego rodzeństwo, Antoni, Ignacy, Maria i Stanisław oraz też inne osoby. Rodzina Nadolnych po prostu miała zostać unicestwiona. Jednak yy, wróćmy jeszcze w ogóle do aresztowania, bo został aresztowany dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku.
No i tak w sumie szybko, bo jak na standardy komunistyczne przyszedł proces, bo w niecały rok. Zazwyczaj śledztwa trwały ponad rok, wykańczały osadzonych. To jednak przyszło to w, jak na tamte standardy w miarę szybko i w sumie no, data jest bardzo nietypowa, bo dwudziestego trzeciego grudnia, czyli dzień przed Wigilią Bożego Narodzenia, odbyła się tajna rozprawa. No i na ławie oskarżonych ci ludzie, których wymieniłem, zostali osadzeni i dnia dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku Wojskowy Sąd Garnizonowy w Warszawie skazał Antoniego Nadolnego na podwójną karę śmierci oraz utratę praw publicznych, obywatelskich praw honorowych i jego mienie całe przepadło na skarb państwa. To był typowy wyrok, który był zasądzany na wrogach państwa ludowego. I tu trzeba zaznaczyć, co jest, co jest w ogóle ciekawe w losie Antoniego Nadolnego. Był pierwszą osobą, która została skazana na karę śmierci i ta kara śmierci nie została wykonana, ponieważ wtedy zmarł Bolesław Bierut w Moskwie i objęła go amnestia. I tym sposobem Antoni Nadolny miał zamienioną karę na piętnaście lat więzienia. I tak wyszedł jako bardzo schorowany człowiek, jak go określa córka, schorowany staruszek w sześćdziesiątym piątym roku. I przez następne lata rodzina, on był inwigilowany, ogólnie cała rodzina od zatrzymania do końca istnienia państwa ludowego była prześladowana, inwigilowana, podsłuchiwana. No, rodzina Nadolnych bardzo dużo przecierpiała z, z tego powodu. Tak, państwo komunistyczne niszczyło ludzi nieprzychylnych, nieprzychylnych temu systemowi. No i tak pan Nadolny hmm, przeżył do dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące czwartego roku, mając osiemdziesiąt sześć lat, odszedł z tego świata.
Trzeba by powiedzieć, że to był, musiał być to bardzo silny człowiek, ponieważ po wielu z osadzonych na Rakowieckiej później przeżywało kilka, kilkanaście lat, byli tak zniszczeni, a on jednak osiemdziesięciu sześciu lat dożył. I jedyne co pozytywne można jeszcze powiedzieć, no to został uniewinniony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Bardzo ciekawa postać. Zachęcam do oglądania na portalu YouTube wywiadów z córką pana Antoniego, Bożysławą, w Australii znaną jako Bo Robertson. Obecnie mam stały kontakt z panią Bożysławą. Zamierzam przeprowadzić z nią rozmowę na temat Antoniego, żeby ona lepiej przybliżyła postać ojca, no, ponieważ go bardzo dobrze znała. No i dzisiaj na jej prośbę będziemy robili takie małe przyjęcie urodzinowe dla niego w stylu anglosaskim. Coś nowego w Polsce będzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Będę starał się opublikować jego życiorys. Może uda się, żeby coś poszło do prasy. Zobaczymy. Cześć i chwała Antoniemu Nadolnemu, pseudonim Energiczny. Wybitna postać pochodząca z Gostynia, Starego Gostynia dokładniej, i ucznia Śremskiej Szkoły, która wydała wielu wspaniałych żołnierzy. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków. Do zobaczenia.